A tutaj kilka lolków. Pancer jedyneczka, Command Tank.
Dave? I will
39.
I tutaj mamy Marka jedyneczkę. A tutaj już jest Cruiser Mark II ACS. Generalnie pewnie na połowie moich filmików będziecie widzieli Hallacka albo Multiego, no ale tak to już taki urok, jak jedzie trzech z kamerami i to jeszcze takimi samymi. O, zobaczcie. Tam też łazi i nagrywa. A wracamy do Marka 2. Yeah, fajne te karabinki. Karabinki, oho. Wiedział co wiedział. Rewelka. O, ale cieknie. Jak widzicie, przecieka. Ma podstawioną kuwetę, żeby nie ten do kuwety robił. Niestety, no co zrobić? Lecz nie już ten wiek, problemy z nietrzymaniem moczu. Zdarza się. A tutaj Cruiser Mark 1. Taki sobie stoi ładny. Tank A9.
To, co mówiłem, minus jak jedziecie z innymi youtuberami, <laughs> zawsze któryś wam wejdzie w kadr.
Ale wiesz, że ten pojazd to był w tylu grach, to jest taki...
Może i był, ale wiesz, że tamten czołg sika? On ma kuwetę podstawioną przez tamten. Sika.
Naprawdę masz problemy.
No sika, ale on ma kuwetę podstawioną i tam jak zobaczysz, podejść bliżej jego dupki, ma już swoje lata, nie trzyma moczu i mu podstawili kuwetę.
Nie, naprawdę.
No naprawdę, ja nie oszukuję, zobaczysz jak dojdziesz, powiedz, pokaż to swoim widzom. No i oczywiście wóz, którego, tak jak Multi wspomniał, znacie z ogromnej ilości gier. No, a to już jest Tiger 2 z wymaksowaną wieżą. Już tam widzieliście stokowego Tygrysa 2, tu już wieża jest jednak wymaksowana, ktoś użył Free Expa. No, za to też bardzo ładny kamuflaż. No i znowu, i zobaczcie, znalazłem sobie drugi czołg do filmowania. To mi się drugi youtuber wpierdzielał. Mówię, no właśnie wpierdzielił. No zobaczcie, jaki ładny Tygrys dwójeczka. Ja się zastanawiałem, gdzie jest Hallak, to już wiem, gdzie jest.
Tutaj są ślady po uderzeniu.
Ważne, że jest wymaksowany. Ktoś mu podpierniczył kilka kół. Zajebiście wygląda ta niemiecka technologia, nie? Potęga. Wyobraź sobie, że coś takiego ci, siedzisz w domu gdzieś i coś takiego ci zajeżdża na podwórko.
W ogóle wiesz,
Przecież to jest ogromna bestia, nie?
w porównaniu na przykład do tych, które widzimy, tych naszych T-72.
Radzieckich. To jest, zobacz, jaki to jest kolos. Jaka jest różnica, to jest właśnie tutaj ta gigantomania tego. Trzeciej Rzeszy wychodzi właśnie. Dopiero w grze to w grze tego nie czuć, nie? Ktoś miał możliwość być koło Isa trzeciego, czy siedzieć w Isie trzecim, to już tak odnosząc się do gry World of Tanks, gdzie pojazdy te są na tym samym tierze, czyli na tierze 8, to jednak gigantomania trzeciej Rzeszy i potęga tego czołgu daje się odczuć, kiedy stoimy tuż koło niego. Wtedy widzimy przewagę rozmiarów nad Isem trzecim.